W dzisiejszym odcinku. Gdzie ja ten klucz mogę użyć? Może jakiś... Czekaj, do drzwi. Ole ciemno. Wow, patrzcie, jest. Ole się wystraszyłem, dobra, ale mam ciarki. I yo, siemanko z tej strony TataNaResorach oraz...
Weronika.
Cześć, witamy Was w nowej serii z gry pod tytułem Poppy Playtime, po polsku śmiesznym argonem Poppy Playtime. <laughs> Nie no dobra, śmiejemy się. Jeden widz zaproponował nam, żebyśmy rozpoczęli sobie taką nową serię już pod poprzednim materiałem, chyba w Little Nightmares, bodajże w 14 odcinku, tam wspomniałem o tobie. Tak czy siak chcieliśmy to nagrać, a że mamy troszeczkę dzisiaj chwili, więc sobie zaczniemy. Na razie nagramy jeden, a potem zobaczymy, jak to się potoczy. Jeżeli jesteś nowym widzem, pamiętaj, co musisz zrobić. Wercia tak ładnie zawsze pięknie mówi.
Zostawić łapkę w górę, zasubować i napisać jakiś komentarz.
Właśnie, bo nie będziesz wiedział, wiedziała.
Zostawić dzwonek.
Tak, żeby mieć wszystkie moje ładne powiadomienia, ewentualnie jak będą nasze nowe odcinki z tej gry lub innych. Dobra, no to co, my sobie rozpoczniemy, ale zanim rozpoczniemy, pod tym materiałem musimy, ile łapek musimy nazbierać? Ile chcemy nazbierać łapek? Może z 40.
Tak.
Dobra, z 40 łapek jak nazbieramy, jeżeli będzie 41, wygrasz cukierka od Poppy. <laughs> Dobra, bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Tak, nową gierkę. Dobra, zostawimy wam to.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
No nie wiem, czy będzie nas kochać.
Ja wiem. Ona nam będzie pomagać.
No możesz śmiało mówić. Aha, i właśnie, dobra.
Bo my ją uwolnimy i ona później będzie nam pomagać, więc będzie dla nas zła, bo ona będzie chciała nam właśnie pomóc.
Tak, zgadza się. A zapomniałem jeszcze na początku wspomnieć, bo tak jak mówiłem i też mówimy dla nowych widzów, większość gier, praktycznie wszystkie gram pierwszy raz. To jest może lekkim wyjątkiem, ponieważ kiedyś dawno temu żeśmy sobie w to pograli. Ja może zagrałem z raz albo dwa razy. Coś tam mniej więcej pamiętam, więcej pamięta już chyba Wercia niż ja, więc tutaj będzie mnie kierować.
A grałam, a tylko widziałam to chyba też dwa razy czy
No ale widziałaś, tak czy siak więcej mówię niż ja, no to w każdym bądź razie jakoś się uzupełnimy i będziemy tą akcję cisnąć naprzód. Dobra, to tak w roli ścisłości dla właśnie nowych odbiorców, którzy nas tutaj, mówię, oglądają. Dobra, czy to już? Czekaj, chyba... Aha, dobra, to pominąć. No dobra, to pominiemy. I zaczynamy naszą przygodę. Pamiętasz w ogóle, o co tutaj chodziło? My jesteśmy w fabryce jakiejś zabawek, tak?
Tak, fabryce zabawek i teraz musimy najpierw wziąć płytę. Jest. Obok tego jakiegoś laptopa, nie wiem, telewizorka.
Okej, dobra, wróciliśmy.
Tutaj jest to zielone.
Aha, dobra, okej, mamy kasetę. Ja się najpierw rozejrzę chyba po wszystkich, tak?
Znaczy, jak...
Czekaj, chyba się tutaj rozejrzę po wszystkich pomieszczeniach. Kurczę, bo już naprawdę dawno tego nie pamiętam.
Spójrz na górę.
A co z tym?
Musimy zapamiętać kolory. Zielony, różowy, żółty, czerwony.
Dobra, okej. No to widzicie, już Wercia, mówię, już mu więcej mówię, pamięta na dzień dobry niż mówię ja. No tak jak wspomniałem, bardzo dawno to już mówię, XM-u grałem, chyba na jakimś live'ie któregoś razu. No dobra, wzięliśmy kasetę i te teraz te
O, i tutaj będą te kolorki.
Czekaj, a czemu ja nie mogę sprintem biec?
Zielony był, różowy.
Zielony, różowy.
I dalej nie pamiętam. Na pewno ostatni był czerwony.
Dobra, to zobaczymy szybko. I przyspieszymy szybko, szybko. Dobra, szczerze tak naprawdę nie zapamiętywałem tego. Żółty i czerwony, dobra.
I żółty.
Dobra, sorki, tak się troszkę zdekoncentrowałem właśnie bardziej na rozmowie niż na samej gierce.
Taka kaseta.
Tylko pamiętaj, musisz ten troszkę głośniej mówić.
Wagi. Jak będzie Huggy Wuggy, to uciekaj, bo on cię zacznie gonić.
No. Dobra, czekaj, mam już dwie kasety.
Ale nie od razu. No.
Okej, jedną sobie... Aha, bo to, no to po tą rączkę, tak? Nie, pewnie większość z was, osób, które mówię, nas ogląda, to pewnie gierkę kojarzycie, no widzicie, no sama i cała ta satysfakcja u mnie w zasadzie, aktualnie mówię o tej gierce, polega właśnie na tym, no, że nie pamiętam, albo mówię, dawno nie grałem, albo w ogóle w coś nie grałem.
Szkoda, że... Bo ja coś pamiętam, ale no, była taka scena z takim filarem, że jak zgaszało się światło, to my mogliśmy iść, jak się chyba zapalało, to nie mogliśmy, a on mógł cały czas.
No widzisz, no to dobra, no to na pewno się mi tutaj wszystko przypomni. To w ogóle jest chyba jakiś pokój kontrolny, chyba tego całego ośrodka. Czekaj, bo my w zasadzie jesteśmy co? W jakiejś fabryce tutaj zabawek, tak? Tej Poppy. Sorki, że się powtarzam, no ale no mówię, naprawdę, ja naprawdę tego nie pamiętam. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. <laughs> Dużo tej prawdy, prawdy.
Ale to jest już opuszczona fabryka zabawek.
A dobra, to było to.
My po prostu jakby chcieliśmy ją zwiedzić, sprawdzić. O!
O, jest nasz serdeczny przyjaciel.
Huggy Wuggy. Wciśnij to, to będzie muzyczka.
Czekaj, który guziczek?
Ten przycisk. No.
Który?
Ten czerwony.
A tu. Już jakby teraz wyskoczył tak na twarz.
Nie, nie może, bo on tylko może będzie... On zniknie w jakimś momencie.
Czekaj, nie wiem, czy to nie jest ten, troszkę wam nie jest za ciemno. Poczekajcie chwilę, może rozjaśnię troszeczkę. Dobra, troszeczkę to rozjaśniłem. Wow, co to? Ups, coś popsułem, coś popsułem. Dobra, tutaj da się wejść?
Nie wiem, ale ja nie wiem.
To się nie da wejść. Tutaj jest zamknięte.
Bo ja nie potrzebuję.
Dobra, na razie niech on sobie tutaj nawija makaron. Tutaj już wszystko wziąłem? Wszystko wziąłem. Stamtąd wziąłem tą rączkę, czyli wychodzi na to, że to jest tylko to miejsce. Akurat jedno się już, mówię, tutaj przypaliło, czyli już nie mogę stąd wyjść. To co dalej? Tutaj potrzebuję tej czerwonej rączki.
Spójrz, czy Huggy Dalej jest.
Jest ciągle ciemno. Czekaj, może po prostu muszę stąd wyjść, albo dam mu O, klucz. A, patrz, nie zauważyłem tego. Dobra, on w ręku klucz trzymał.
Ja też nie zauważyłem.
Dobra, ale teraz...
Ale wtedy nie trzymał.
Nie wiem. Bo szczerze nie zwróciłem na to uwagi.
Nie trzymał wtedy. A ja zwróciłam, nie miał tego.
No to czemu nie mówiłaś, jak zwróciłaś? <laughs> Pysia już się wczuwa na dzień dobry. No dobra, no nieważne. Czekaj, teraz gdzie ja ten klucz mogę użyć? Może jakieś... Czekaj, do drzwi. Tutaj nie. A, dobra, okej. A, bo tu zasilanie padło, dobra.
On będzie...
Dobra, uwaga. Aha, tu będzie chyba jakaś ten... To były chyba te zagadki, żeby zasilanie wróciło. Oj, coś tu, coś. Czekajcie, coś mnie tutaj wystraszyło. Dobra, dobra, teraz tak. Czyli tak, za to. I to było tak chyba, nie? Nie, czemu? To nie działa. Aha, jeszcze chyba jakaś dźwignia. A nie, dobra, to to było. A, okej. Dobra, już coś tam pamiętam. Dobra, czyli teraz muszę wszystkie te słupy dotknąć, tak? Aha, dobra i okej. Dobra, mamy save'a, czyli wracamy z powrotem. O, i już naszego przyjaciela serdecznego nie ma.
Czyli zaczniecie za niedługo gonić. Ja nie patrzę, bo ja i tak szczerze nie pamiętam, gdzie mam
Dobra, ale na razie chyba drzwi się jedne otworzyły tutaj, tak? To te? Nie, czekaj, jak go nie ma. A, chyba może tutaj z powrotem teraz mogę wejść. Dobra, burz. Gdzie ten wariat teraz poszedł? Dobra, idziemy dalej. U, naprawdę jest... O, jest, dobra, widziałem jego rękę. Chyba do kibelka się schował. Oj, ale coś zwiesiło. O, co się stało? Nie mogę tam wejść. Dobra, no nie mogę tam wejść. A, dobra, już jest okej. Czekajcie, ja sobie zobaczę, czy coś tu jest, ale nie ma. Dobra, to idziemy dalej, uwaga. O, jest lekko creepy, jest klimacik, jest nasz serdeczny przyjaciel. No tutaj wygląda sympatycznie, ale w rzeczywistości chyba tak nie jest. Kasetka pomarańczowa. Gdzie ja zdobędę kasetkę? Czekaj, bo ja w ogóle potrzebuję te kasety? Tak swoją drogą?
Przez nie możesz oglądać i się dowiadywać.
A, czekaj, tu jest chyba też kolejna. Czekajcie, czekajcie, teraz tak, tu będzie...
Tato, jak będziesz miał rękę, to jak tam wejdziesz, tam o do tych, jak wciśniesz te łapy, to on ci tu Huggy Wuggy zacznie cię gonić.
Co tam? No. A, no dobra, no już też coś mi się przypomniało, no. Trochę żeśmy się z tym wtedy, pamiętam, kiedyś mordowali. No dobra, damy radę. Na razie pozbierajmy sobie wszystko.
Tam jeszcze...
Czekaj, jeszcze chyba bodajże niebieski gdzieś powinien być. Dobra, gdzieś jeszcze chyba był niebieski. O, co to jest? Mogę tam wejść?
Nie wiem. Zobacz.
Aha, no dobra, nic się nie stało. Niestety nam. Czekaj, on tak na górę mógł się wspinać?
A i... Nie.
Nie, nie, czekaj, muszę chyba za coś złapać.
Nie, on tylko może za takie jakby specjalne takie łapaki jakby.
No, tak chodzić... A czekaj!
W jakichś momentach on tak ma.
A tutaj, dobra. A dobra. Okej, dobra, teraz możemy sobie wejść na górę. Damy sobie bodajże te bateryjki, czy to akumulatorki jakieś. Czekaj, czy cztery były? A nie, mamy ten niebieski. A, zielony potrzebuję. A nie, to tak wygląda, jakbym mógł tu wejść, skoro są te rączki.
Dobra, to jeszcze zielony. A tu jest zielony, dobra, schował się z tyłu. Okej, teraz taka poświata była. Okej, mamy. Dobra, mamy wszystkie. Dobra, teraz uwaga, bodajże tutaj będzie safe i czuję, że będę się trochę z tym już męczył, bo pamiętam, że kiedyś miałem mega z tym problem.
Bo on cię będzie gonił. Ja nie patrzę.
Miałem mega z tym problem.
Ja to nie patrzę.
No okej. Dobra, da nam już tą czerwoną rączkę. Bardziej pewniaczek będzie, mówię, ze mnie teraz. Dobra, poczekamy sobie chwilę. Tak, faktycznie też mi się przypomniało, no. Że tutaj, nie, to Julka chyba przeszła wtedy, pamiętam, za którymś razem, ale ja to tak się mordowałem, że no nie mogłem tego przejść. Okej, mamy dwie, no to witaj przygodo. Teraz uwaga. Będziemy palić wrotki. Okej, jedziemy i uwaga. Teraz tylko nie wiem... A nie, dobra, to jeszcze nie tutaj. Pysia, to jeszcze nie to. Tu jest ta zagadka, żeby to otworzyć sobie to przejście. To była jakaś ta zagadka, tylko teraz poczekaj, bo ja też już nie pamiętam naprawdę. Niech ja się tutaj rozejrzę po wszystkim. Tam jest na dwójkę, tak? Na dwójkę. Dobra, i teraz chyba to jakiś zasięg był. Aha, dobra. Chyba już. Już? Dobra, chyba się udało.
Nie wiem.
Dobra, chyba się udało. Gdzieś jedziemy. Czekajcie, ja w ogóle nie mogę się ruszać. Moja postać sama jedzie. Nie mogę, nie no, mogę się tylko obracać. Ale tu jest ciemno. O, o. O, chyba coś się już dzieje, dobra. Dobra, coś się dzieje. Goni nas? Nie wiem, nie goni.
Nie wiem.
Odwróciłem się, ale nic, nikogo nie ma. O kurde, czekaj, się zapatrzyłem gdzieś. O nie. A to jeszcze nie to. To tutaj chyba jak wejdę, pamiętasz? Patrz, tutaj.
Nie wiem.
Tak, to było tutaj jak wejdę. Dobra, teraz mi się przypomniało. Teraz tak, tutaj...
A teraz stworzę zieloną łapkę.
Czekaj. To pamiętam, że się zamknęło. Coś sobie już kojarzę. Coś kojarzę. Coś kojarzę, że pamiętam, nie mogłem tutaj skoczyć przez tą bramę. Ja już sobie tutaj to ustawię. Ten kartonik.
Po co ci to?
Bo pamiętam, że to się zamknie i wtedy on nas goni, chyba stąd wychodził. Coś mi się przypomina, że on skądś tu wychodził i my musieliśmy tam potem biec do góry. Wiem, że coś tutaj takiego było, ale dobra, najpierw się rozejrzymy, o co tu w ogóle chodzi. Nie, dobra, najpierw chyba pójdę na górę. Póki mamy chwilę, to jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za ostatnią znowu bogatą aktywność poprzednimi materiałami. Kurczę, jak tak dalej pójdzie, to naprawdę wybijemy się bardzo, mówię szybko, dzięki Wam. Super, że jesteście, mówię, z nami. Dobra, tutaj też była ta zagadka. Mega trudne to nie są one. Oj, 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 oj. No tak, no dobra. <laughs> No troszkę mnie poniosło. No dobra, to raz uwaga, bo może coś się wydarzyć ciekawego. Nie wiem, czy teraz będzie ta gonitwa z naszym strasznym, jak on się nazywa?
Huggy Wuggy.
Z naszym Huggy Wuggy.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co?
Dobra, uwaga. Czekaj, to jest chyba po włączeniu tego.
Anywhere in the world.
Włączyłem to? Dobra, chyba jest ok. Uwaga, będzie szedł, czy nie?
Dobra, patrzą na nas. Robociki. No, no dawaj, no. Ale wyczekiwanie. Czekajcie, nic się nie dzieje. Czekajcie, nic się nie dzieje. Ja nie wiem, czy jeszcze... Czekaj, może to muszę otworzyć. Czekaj, ktoś do mnie coś gdzieś mówi.
Stay alive.
Czekaj, ktoś coś gdzieś do mnie mówi, ale nie wiem co i gdzie. Tutaj coś? Czekaj, bo on chyba stąd pamiętam, że on coś wychodził. Czekaj, a to nie ta lalka do nas mówi? No nie wiem, nic tu... Już chyba nic tu nie ma. Już nic tu nie ma. Czekaj, może jeszcze raz muszę to nacisnąć.
A spróbuj tam dać jakąś może zabawkę.
Ale gdzie zabawkę mam dać?
Do tego miejsca, tam gdzie powinien niby Huggy Wuggy.
Tutaj?
No.
Coś znajdę, tylko co ja tu mogę położyć, bo to tak same pudła są. O! A no faktycznie, no. Tak, chyba to będzie to. No, rację miałeś, super. Dobra, jest save, czyli na pewno teraz będziemy ruszać. Uwaga, otworzyło się. Aha, oj, co jest? Czekajcie, bo nie wiem, czy on... Czekaj, o co tu chodzi?
A może podejdź tam do
Dobra, no faktycznie, może trzeba zajrzeć. Dobra, uwaga. Wchodzimy. Zamknięte. Zamknięte, ole ciemno. Wow, patrzcie, jest. Ole się wystraszyłem, dobra, ale mam ciarki. O, dawaj, dawaj, sprintem. Ole ciemno. Ole ciemno. Czekajcie, nie wiem, gdzie mam, kurczę, uciekać. Ja też tego nie pamiętam. Dobra, leci za nami. Leci za nami. Nie wiem, to jest chyba za tymi napisami się uciekało. Bo na razie próbuję. Na razie lecę. Nie patrzę się za siebie. Uciekamy. Chyba jest dobrze. O nie. Kurczaki, nie tu. Oj. O wow. Dobra, trochę się przestraszyłem. Trzeba było chyba tam przeskoczyć nad tym. Szanowni Państwo, widzę, że to będę troszkę musiał pociorać. Ole ciary. Nie no, trochę straszny był, przyznam się. Bez bicia. Dobra, okej.
To nie patrz.
Dobra, uwaga. Goni nas przystojniaczek. Teraz uwaga, chwila prawdy. Teraz, proszę Państwa, powinno się udać. Trzymajcie kciuki. Oj, trzymajcie kciuki. Jest, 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 jest. Dobrze, damy radę, damy radę. Wierzę w ciebie, mój robociku. Wierzę w ciebie, robociku. Jesteś dobry. Rączki, rączki. Czekaj, czekaj, gdzie to było? Czekaj, musimy tam spaść na dół. Dobra, jest tutaj. Dobra, udało się. Przeszliśmy dalej. Ale gdzieś do nas leci. O, jest za nami. Jest za nami, słyszę go. Jest bardzo blisko. Jest bardzo blisko. Dobra, nie obracam się.
Dawaj.
Czekaj tu. O nie, dobra, nie zdążyłem. Tam było przejście, ale nie trafiłem. Dobra, widziałem. <laughs> Dobra, widziałem. No ja niestety nie jestem jakimś propsem, jeżeli mówię, chodzi o te gry, bo muszę się troszkę poswajać z niektórymi akcjami. Dobra, mam nadzieję, że was tutaj nie zanudzimy, ale spróbujemy jeszcze raz. Potem opiszę, ile miałem prób, mówię tego. Ja mówię, dodam, żeby było śmiesznie, albo najwyżej porobię z tego śmieszne jakieś momenty.
Tam ja.
Dobra, jeszcze troszkę.
Ale ty nie liczysz.
Się tak wydaje.
No nie, nie liczę. Ale dobra, dam radę. Tam było chyba jakieś też przejście, jeżeli nie. Jeżeli nie, to tam chyba było bodajże trzeba było kucnąć. Było po lewej.
Tak, tam było takie jakby przejście i musisz.
Dobra, spokojnie. Już jestem dość do przodu z tym wszystkim. Jestem do przodu. Dobra, goni nas, uwaga, rozglądam. To jest chyba tutaj. Tak, tutaj. Oj, zaciął mi się. Czekaj, biegnę, nie wiem gdzie biegnę. Wow, co jest? Zamknęło mi się. Co tu się stało? O kurde, dobra, otworzyło się. Nie wiem, co się właśnie stało przed momentem. <laughs> Nie ogarnąłem totalnie sytuacji. Dawaj, biegnij, ziomuś, biegnij, biegnij, biegnij. Dawaj, bo on jest tak blisko. Co jest? Dobra, chyba nam się udało. Jach. Ło, żółwik, ale się udało. Dobra, sorki, że to tak trochę trwało. Dobra. Dobra, udało się. Było to troszkę straszne. Potem już po prostu za którymś tam podejściem już się uspokoiliśmy. Dzióbkę. Dobra, czekaj, tam jest coś. To jest chyba jak coś na kasetę.
Tu kaseta była.
Widzicie, no normalnie ślepy jestem, bo tak idę przed siebie i nie patrzę. Dobra, odpalimy sobie.
Nie.
Dobra, chyba zbliżamy się do końca, jeżeli chodzi o komentarz z tej kasety. Uwaga. Tutaj coś. O.
Tak, to już będzie za niedługo koniec.
Dobra.
To jednak chyba w drugiej części będzie ten.
Dobra, no ale udało się. Jest, udało się, super. Już jakaś muzyczka. Coś tu jeszcze jest ciekawego? Nie ma.
Nie, nic nie ma jednak.
Dobra, zbliżamy się do jakiegoś troszkę chyba mrocznego pokoju.
Ale i ona będzie na
O. Wow. Co to? Ole ciarki. Mam ciareczki troszeczkę. Okej. Dobra, szanowni państwo, <laughs> dzięki jeszcze raz bardzo serdecznie, żeście, mówię, byli z nami. No tak naprawdę wydawałoby się, że no, gra jest dość krótka, ale przez masę prób, które <laughs> miałem, żeby uciec od tego niebieskiego smerfa zmutowanego, troszkę mi się przeciągnął filmik. Dobra, to co, jeżeli chcecie kolejny odcinek, to pamiętajcie, co musicie zrobić?
Zostawić łapkę w górę, zasubować i napisać jakiś komentarz i dać dzwoneczek.
Dzwoneczek, tak, musi dać dzwoneczek. Dobra, żeby był, mówię, kolejny odcinek, mamy, mówię, wszystkie. Nie, no tak czy siak nagramy wszystkie. Także dzięki, żeście, mówię, byli z nami. Ten filmik nie wiem, kiedy wrzucę, bo troszkę mi zajmuje czasu, żeby to wszystko sobie ładnie, pięknie pomontować. A jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły na grę, to chętnie przeczytamy gdzie? W komentarzu. Przeczytamy w komentarzu i zobaczymy, czy macie, mówię, jeszcze jakieś inne pomysły, bo z chęcią na pewno coś ogramy. A na pewno jest masę gier, które są nowe, podobne do tej i na pewno które znacie, a my ich w ogóle nie kojarzymy. Dobra, żegna się z wami TataNaResorach i...
Weronika.
Dobra, dzięki, żeście byli. Do zobaczenia i cześć.
Pa!